Wyobraź sobie taki scenariusz. Kończysz rozmowę z klientem. Rozmowa trwa godzinę, wszystko szło super, klient mówi: świetnie, daj mi chwilę na przemyślenie. No, rozłączacie się. No i teraz siedzisz i zastanawiasz się, co dalej. Czekasz na wiadomość od klienta, czy to ty masz się odezwać? Kiedy masz to dokładnie zrobić? Co powinieneś dokładnie napisać? Jak ten proces zautomatyzować? I w tej niepewności często tracimy projekt, bo pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt procent współprac przepada nie dlatego, że oferta była zła, tylko dlatego, że nikt nie wziął odpowiedzialności za kolejny krok. W jednym zdaniu też podziękować partnerom mojego bloga, firmie Hostinger, która pozwala mi budować moje strony internetowe, automatyzację moich agentów oraz Raynet, czyli C R M, który nie przeszkadza, a pomaga. Naprawdę świetna rzecz. Niektórzy handlowcy mają świetne rozmowy. Klient mówi super, bierzemy, ale nic się dalej nie dzieje. Większość ludzi, freelancerów, traktuje tę sytuację jako koniec procesu, a tak naprawdę to dopiero początek. Zobacz, jak to może wyglądać. Kończysz rozmowę o czternastej. O czternastej dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć klient dostaje maila z podsumowaniem. Nie ma tam ogólników, tylko są konkretne ustalania. Rozmawialiśmy o takich automatyzacjach, obsłudze leadów, integracji C R M-a, raportowania dla zarządu i tak dalej. Zakładam start wtedy, budżet mamy taki, pierwsze kamienie milowe wtedy, działający prototyp w takim czasie. Jeżeli macie dostęp do A P I, od razu dajcie znać. Do kolejnej środy przygotuję szczegółową wycenę, roadmapę na pierwszy miesiąc i dodaję jeszcze coś wartościowego. No i w ten sposób można postępować krok po kroku z każdym klientem. Taki klient wie, co ma dokładnie zrobić, wprowadzamy go w proces, ale co bardzo ważne, to ja jako freelancer kontroluję tempo tej współpracy. To ja wyznaczam kolejny krok do wykonania. To ja decyduję, czy ta współpraca w ogóle się wydarzy. Nie pozostawiam tego przypadkowi, tylko jest to pewien określony proces. A klient widzi profesjonalistę, a nie kolejnego człowieka, z którym może kiedyś się zgada. Statystyki pod tym względem są brutalne. Większość tego typu projektów w świecie freelancerskim przypada właśnie dlatego, że nie ma odpowiedzialności za kolejny krok. Obie strony czekają. Klient jest zajęty, więc ma prawo nie pamiętać, a freelancer czeka. I wtedy często nie wybiera klient najtańszego, najbardziej doświadczonego, tylko tego, który prowadzi swojego klienta przez pewien proces. I niestety wielu z nas, wielu freelancerów robi te follow-upy źle. Wysyłamy smutne maile. Dziękuję za rozmowę, czekam na feedback, pozdrawiam. Zero konkretów, zero wartości. To nie jest follow-up, to jest, to jest błaganie o kontrakt, to jest przypominanie o sobie. Więc jak to zrobić dobrze? Dobry follow-up ma konkretną strukturę. Element pierwszy, czy etap pierwszy, to przede wszystkim podsumowanie ustaleń, ale dosyć szczegółowe. Nie chodzi o to, aby wysłać maila pod tytułem rozmawialiśmy o współpracy przy projektach, tylko słuchaj, zakładamy wdrożenie chatbota do obsługi klienta, zepniemy to z waszym systemem, dzięki temu ogarniemy siedemdziesiąt procent powtarzalnych pytań i tak dalej, i tak dalej. Możesz to zrobić bardzo łatwo. Jeżeli korzystasz z takich narzędzi jak chociażby Firefives, to w trakcie twojej rozmowy był z tobą agent A I, który robił podsumowanie całej tej rozmowy, więc dosyć łatwo te rzeczy tam znaleźć. Więcej, można tą transkrypcję po prostu pobrać i poprosić o wypunktowanie tych rzeczy, a nawet to zautomatyzować.
Warto jest też zadawać konkretne pytania. Czy macie budżet? Kto ostatecznie i kiedy zatwierdza umowę? Ty czy zarząd? Jaki jest dla Was maksymalny czas wdrożenia? Wtedy klient widzi, że, że słuchamy, że jesteśmy dokładni. Kolejny element, niezbędny, to kolejny krok z konkretnym deadline'em. Na przykład odezwę się niedługo brzmi kiepsko. Na przykład do czwartku o dziesiątej dostaniecie ode mnie szczegółowe informacje na temat tego etapu. Albo w poniedziałek rano doślę Wam dodatkowe case study podobnych projektów z Waszej branży. Dajemy deadline, bierzemy odpowiedzialność i kontrolujemy proces. I element czwarty, dajemy wartość. To jest coś, co wyróżnia mnie, myślę, że bardzo mocno wśród freelancerów. Jeszcze nim podpiszemy umowę, ja przekraczam oczekiwania klientów. Pokazuję dostosowane indywidualne rozwiązania dla nich, co można zrobić. Czasami jest dodatkowy artykuł, może jakiś jeden z moich materiałów filmowych, albo nawet prosty pomysł, który tak naprawdę mogą wdrożyć sami. Chodzi o to, że klient widzi moje zaangażowanie, widzi, że pracuję, a nie tylko gadam o tym, że to zrobię. I druga, kolejna bardzo istotna rzecz to prędkość. Ja często staram się wysłać maile dosłownie kilka minut po callu, a nie trzy, cztery, pięć dni po callu. Chodzi o to, żeby to pokazać, że to jest mój priorytet, ta współpraca. Bo jeżeli po kilku dniach wysyłamy maila, hej, tu jest podsumowanie, to dla klienta my już nie istniejemy, on mógł o nas zapomnieć. Rozmowa się kończy, klient ma energię, zainteresowany, wyobraża sobie, jak wygląda ta współpraca i ona się podtrzymuje, ta energia zakupowa, chęć zakupowa przez kilka kolejnych minut. To pierwsze wrażenie jest bardzo ważne. Ale po trzech, czterech, pięciu godzinach on już pójdzie do czegoś innego, do innych projektów, do innych rzeczy, a po trzech dniach to już naprawdę ledwo będzie pamiętał. Dlatego ja wysyłam te maile dosłownie kilka minut po rozmowie. Niejako łapię go na szczycie tej energii. On jest jeszcze w temacie, ten klient jest jeszcze zaangażowany, wszystko jest świeże, decyzja przychodzi łatwiej. Robiłem swojego czasu sporo tego typu testów na naszych społecznościach. Sprawdzaliśmy, co działa lepiej. Czy wysyłanie podsumowań takiego kolejnych milestonesów kilka minut po rozmowie, czy właśnie po dłuższym czasie. I praktycznie te wysyłane po dłuższym czasie prawie nigdy nie kończyły się konwersją. I to były te same rozmowy, ten sam typ klientów, ta sama nisza, ale ta różnica w czasie reakcji w moim procesie, tego jak ja tego klienta przez ten proces prowadziłem, to zupełnie inny wynik finansowy. Klienci, którzy dostają szybko follow-up, są chętni płacić więcej, bo widzą zaangażowanie, bo widzą profesjonalizm i widzą, że jesteś po prostu warty więcej. A to też powoduje, że widzą w nas partnera, dzięki czemu nie negocjujemy ceną, a skupiamy się na wartości. Pytanie, co zrobić lepiej? I czy ty dzisiaj robisz to systematycznie? Nie tylko z klientami tymi topowymi, ale czy z każdym klientem? Czy przy każdym kliencie, z którym współpracujesz, potrafisz wykonać prawidłowy follow-up? Bo jeżeli tam coś jest nie tak, no to można trochę na temat popracować. Można ten proces często zautomatyzować, można go sobie poprawić, albo nawet bardzo mocno zaskoczyć klienta, przekroczyć jego oczekiwania.
Z mojej perspektywy to wszystko da się zrobić, dobry follow-up, czyli też kolejny krok, który jest do wykonania we współpracy, można zrobić właśnie dzięki wykorzystaniu dobrego systemu C R M. Dobry system C R M pozwala nam zarządzać odpowiednią, odpowiednio procesem. Mamy tam procesy klientów, czyli dane kontaktowe do klientów, mamy też ich aktualny etap w lejku, no a dzięki przepięknym narzędziom, jakim są narzędzia A I, bardzo wiele tych elementów możemy zautomatyzować i na przykład dbać o pewne automatyczne mm, procesy. Najważniejsze jednak jest tego takie, czy my bierzemy odpowiedzialność za ten proces i prowadzimy klienta za rękę przez proces zakupowy, czy oddajemy go zupełnie klientowi? Czy to klient ma samodzielnie podejmować decyzję? Bo jeżeli klient musi się zastanowić, to już się zastanowił, że nie chce. Więc pokażę Ci krok po kroku, jak to można zrobić w moim systemie C R M, z którego sam na co dzień korzystam, czyli C R M Raynet, który jest partnerem mojego kanału. I co bardzo ważne, to oczywiście zobaczysz konto bez prawdziwych danych moich klientów, żebyśmy mieli tutaj pewien porządek, ale pokażę Ci kilka niesamowitych pomysłów, z których możesz tutaj skorzystać. Dobra, to zerknijmy teraz na mój ekran. Ja sobie wezmę klawiaturę, wezmę sobie myszkę. Podstawą mojego ekosystemu, jakiegokolwiek, jest tablica sprzedaży. Tablica sprzedaży to taka bardzo wygodna rzecz, w którym mogę śledzić sobie dokładnie, na jakim etapie klienta aktualnie mam, czyli na jakim etapie jesteśmy oraz aktualną wycenę. To pozwala mi też przewidywać rzeczywistość, czyli sprawdzać, ile pieniędzy będę miał w lejku za kilka tygodni czy miesięcy, bo jestem w stanie oszacować, jak długo trwa mój proces zakupowy. Jak widzisz, tutaj testowo stworzyłem sobie taki, takiego jednego, jednego klienta, jednego potencjalnego deala. Jak wejdziemy do środka, to widzimy wszystkie podstawowe informacje, czyli widzimy, jaka jest wycena, czyli za ile zaofertowałem klientowi tą usługę. Są kolejne etapy w lejku. Mamy też oczywiście informacje o danych kontaktowych. I to jest jedno z tych miejsc, które no, wykonywać trzeba. Czyli w momencie, kiedy mamy jakąkolwiek sytuację, to na przykład w notatkach warto jest zadbać sobie o to, aby te rzeczy spisać. Ja bardzo często w tym miejscu po prostu klikam dodaj, w notatkę, przepraszam, klikam sobie dodaj, klikaj dodaj notatkę i w tym miejscu po prostu wklejam notatkę przygotowaną przez Firefilesa. Spróbuję zerknąć, czy mam jakąś taką notatkę, którą mogę Ci teraz pokazać. Tutaj na przykład jest notatka z, z moim klientem, z Michałem z Autoklasy, od którego właśnie kupiłem samochód, e, więc ma to kilka funkcji, z, z Michałem współpracuję na różnym etapie. Ja między innymi dla Michała przygotowuję systemy zbudowanych integracji pomiędzy systemem C R M, systemem partnerskim, C R M-em i tak dalej. Więc w Firefilesie, bo na, moje spotkania odbywają się na Google Meetsie, jest zapisana ta rozmowa. I jak widzisz, mam tutaj podsumowanie całej tej rozmowy, zgodnie ze schematem, którego poprosiłem, aby Firefiles mi taką rzecz przygotował, a po prawej jest transkrypcja całej rozmowy. Więc teraz po prostu mogę sobie skopiować zapis tej rozmowy. Oczywiście docelowo mój system jest spięty automatycznie z tymi systemami, więc te rzeczy dzieją się automatycznie, ale tutaj w tym koncie muszę pokazać, jak to zrobić ręcznie. Więc wracamy sobie tutaj i po prostu wrzucam sobie notatkę, podsumowanie rozmowy. System partnerski, podsumowanie rozmowy.
I w tym momencie tak naprawdę mam już historię tego kontaktu w formie notatki. Jak zobaczysz na osi czasu, jestem w stanie później zobaczyć dokładnie krok po kroku, co tutaj się z tym klientem działo. Ja na tej podstawie tak naprawdę będę wykonywał dwie kolejne rzeczy. Po pierwsze, mogę sobie wykonać rzecz, która jest przefantastyczna, czyli na przykład poprosić tutaj Raynet, Raynet A I, przepotężne narzędzie, o podsumowanie całego tego deala. To taka mała ciekawostka, kiedy klikniesz podsumowanie, on przeanalizuje wszystkie notatki, wszystkie informacje o tym, co działo się w kliencie, co kiedy się zaczynało i przygotuje taką zbiorczą notatkę na temat tego, o czym rozmawialiśmy, kiedy wykonywaliśmy kolejne działania i tak dalej. No i teraz rzeczą, którą należy wykonać w takim sytuacji, kiedy mamy już tego deala i kiedy wysłaliśmy tutaj do klienta S M S a czy maila, żeby umówić się z nim na kolejne spotkanie, to klikamy plusik i tworzymy zadanie w formie spotkania. To pozwala mi zaplanować kolejny krok, czyli wpisuję sobie tutaj zrób, zrób follow-up i wybieram sobie daty, na przykład na poniedziałek, na piętnastą, będzie to trwało godzinę i niech to będzie zaplanowane takie spotkanie w tym konkretnym dealu, w tym konkretnym kliencie. Klikam po prostu zapisz. No i teraz takie spotkanie automatycznie zapisze się w moim kalendarzu. Później po prawej zobaczysz możliwość wyskakującego takiego powiadomienia, że należy ten follow-up zrobić w konkretnym dealu, więc to będzie mi też o tym przypominało. Dzięki temu ja będę pracował nad tym procesem i o tym, o tym pamiętał. Jedną z bardzo ciekawych rzeczy, którą możemy zoptymalizować w ramach procesu korzystania z systemu Raynet, jest tworzenie automatyzacji. Jak klikniesz ustawienia, czy tam swoje pole, to jest taka zakładka jak automatyzację, wtedy lądujemy tutaj. I to, co jest fantastyczne, to to, że możemy zautomatyzować proces powstawania takich automatycznych zadań. Czyli to, co teraz wykonałem w procesie ręcznie. Zrobiłem notatkę, następnie zrobiłem sobie zaplanowane kolejne działanie, mogę tu zautomatyzować. I jest to naprawdę bajecznie proste. Klikamy stwórz nową automatyzację, wybieramy klient. Następnie, kiedy klient jest na przykład, e, kiedy został kliknięty konkretny przycisk, jeżeli chcemy zrobić pod przyciskiem, albo możemy to zrobić sobie jeszcze trochę łatwiej, e, czyli zaplanować, że jeżeli mamy tu jakąś szansę sprzedaży, to na przykład kiedy zostanie zmieniony etap sprzedaży. Czyli dokładnie rzecz ujmując od strony tego systemu C R M, jeżeli ja po tej rozmowie wykonałem analizę potrzeb, to ta automatyzacja może automatycznie się uruchomić. I to jest bardzo wygodne rozwiązanie, czyli w momencie, kiedy ja skończyłem spotkanie, przesunę sobie klienta w lejku, to automatycznie utworzy mi się zadanie zadzwoń do klienta. Jest tutaj naprawdę to bardzo proste. Dajemy sobie kolejny etap, dodajemy akcję i wybieramy, co dokładnie ma się zdać. Tak jak wspomniałem, może to być spotkanie. Utwórz nowe spotkanie. Klikamy kontynuuj i zostaniemy poproszeni o skonfigurowanie tego jednego konkretnego zadania. No i jest tu bardzo proste w moim przypadku. Zrób follow-up, follow-up do klienta. No i oczywiście właścicielem jest osoba, która ma wykonywać to zadanie. Priorytet może być normalny, poziom bezpieczeństwa e, może być obojętnie, nie ma do końca to znaczenia.
Czas trwania od kiedy i jak widzisz, tu już jest ta najfajniejsza wartość, na przykład aby wykonać kontakt z klientem za trzy dni od dzisiaj. Możemy też oczywiście wpisać sobie jakąś konkretną godzinę, kiedy, ta, kiedy to spotkanie ma być realizowane w formie powiadomienia. Załóżmy, że ja sobie siadam rano, wypiję kawkę i dokonuję tego typu połączeń i przypomnień. Następnie jest tam jeszcze spotkanie, załóżmy, że ten follow-up ma trwać pół godziny, żeby w moim kalendarzu było to widać. No i tutaj ponownie ustawiamy sobie bardzo ładnie, że z tego automatycznego procesu tworzą się wszystkie pola, żebyśmy dokładnie wiedzieli, do kogo to jest, czyli z poziomu leada automatycznie uzupełni się pole klienta, czy aktualny poziom sprzedaży, żeby te wszystkie wartości tam były zapisane. No i klikamy zapisz. I tak naprawdę, czy mogę już automatyzację uruchomić? Zgadza się. No i w tym momencie, kiedy będę już działał na poziomie mojego systemu, kiedy będę przenosił do każdego kolejnego etapu, to automatycznie będą tworzyły się konkretne zadania do wykonania dla tych moich poszczególnych klientów w formie przygotowania kolejnych spotkań. Więc dla mnie to jest super wartościowe, bo mogę sobie ten proces niesamowicie zautomatyzować. Ale da się pójść jeszcze krok dalej. Powiedziałem o tym, że można klienta trochę zaskakiwać. Kiedy wejdziemy w ustawienia naszego systemu C R M, czyli ustawienia, to po lewej stronie znajdziemy coś takiego jak niestandardowe przyciski akcji. Możemy sobie dodać do dowolnego pola w dowolnym miejscu, dodać dowolne pole, tak naprawdę, które ma wykonać dowolną rzecz. W moim przypadku kliknąłem sobie dodaj własny przycisk, nazwałem go tak jak tutaj widzisz, dzwoń agent i następnie wpisałem tutaj swój webhook. Zaraz powiem, co to takiego i następnie wypełniłem informacje, które mają się przesyłać. Teraz, kiedy jestem na widoku pojedynczego klienta, tu jest pani Dorota, przykładowa klientka, to w ustawieniach pojawiło mi się coś takiego jak dzwoń agent, czyli ten przycisk, który utworzyłem. To, co jest tutaj niesamowite, to to, że ja mogę teraz kliknąć ten konkretny przycisk i mój agent A I automatycznie wykona połączenie do tego konkretnego klienta i zrealizuje scenariusz follow-upu. Więc zobacz, jakie to proste. Pozwoliłem sobie połączyć tutaj kilka osobnych narzędzi. Na poziomie mojego pojedynczego kontaktu, osoby kontaktowej, do której miałbym wykonać taki follow-up, oczywiście mógłbym teraz po prostu tutaj zadzwonić, zrobić notatkę, porozmawiać, dołączyć to do jakiegoś konkretnego deala czy tematu. Ale stworzyłem sobie to niestandardowy przycisk zatytułowany dzwoń, jak nawet z literówką dzwoń agent. To, co robi ten konkretny przycisk, to wywołuje webhooka, czyli wysyła dane na konkretną informację. I tak jak pokazywałem chwilę wcześniej na jednym z moich poprzednich tutoriali, bardzo łatwo można zrobić agenta, którego celem jest tak naprawdę wykonanie połączenia do klienta i zrealizowanie konkretnego scenariusza. Ten konkretny agent te dane tutaj wysyła z tego przycisku dzwoń agent, wysyła na tego webhooka. Następnie tam sobie delikatnie przetwarzam pole, żeby to miało lepszą strukturę i łączy to narzędzie z narzędziem Eleven Labs. Eleven Labs jest przepotężnym, wspaniałym narzędziem, którego bardzo mocno lubię i w Eleven Labs odbywa się tak naprawdę proces wykonania połączenia do klienta, czyli agent dzwoni, realizuje bardzo konkretny scenariusz, na przykład podpytuje o, o aktualne decyzje, o czas, o wszystkie rzeczy, które tak naprawdę muszą być zrealizowane. Tych agentów, które moglibyśmy sobie tutaj dodać, jest Wręcz nieskończenie wiele. Chodzi o pewien koncept. Staram się pokazać pewien koncept, co można byłoby zrobić, bo można tutaj byłoby dodać sobie trzy przyciski. Follow-up, e, przypominajka lub cokolwiek innego, co przez ten proces klienta przeprowadzi. A następnie dokładnie ta sama sytuacja odbywa się w drugą stronę, czyli klient po tej rozmowie automatycznie zostanie zapisana, e, transkrypcja tej konkretnej rozmowy, którą agent wykona. W moim przypadku wysyłam teraz podsumowanie na Slacka jako podsumowanie rozmowy, ale można było tutaj dodać właśnie podanie automatycznej notatki do systemu C R M, żeby tutaj pojawiła się notatka, kiedy ten agent zadzwoni. E, więc w przypadku, kiedy no my nie mamy czasu, mamy dużo kontaktów, a trzeba zrobić taki mądry follow-up, to przygotowanie dobrego scenariusza, e, gdzie ten klient wykona, e, takie spotkanie za nas, czy wykona taki, takie przypominajkę za nas, to coś naprawdę bardzo wartościowego. Więc zobacz, jak to proste. Jakie rzeczy możemy zrobić przy dobrym follow-upie. Po pierwsze, jesteśmy w stanie to dobrze przewidzieć, to znaczy posiadanie dobrego systemu C R M, który ma odpowiednie poziomy, powoduje, że my panujemy nad tym procesem. Możemy tam po prostu łatwo przewidywać, co dokładnie należy wykonać. Więc kiedy ja rozmawiam z klientem, mam otwarte kartę tego klienta, następnie po rozmowie albo automatycznie pojawia się notatka z mojej skrzynki VoIPowej, albo przygotowuję taką kopię wiadomości, w sensie kopiuję sobie tą transkrypcję rozmowy, zależy, czy ta rozmowa się odbywała, wrzucam sobie do systemu i od razu podpisuję, wykonuję kolejne kroki. Na przykład wysyłam maila z podsumowaniem do tego konkretnego klienta. Ustawiam też sobie automatyczne zadanie, które wymusza na mnie, jako freelancerze, wykonanie kolejnego połączenia do klienta, na przykład za dwa dni. I jeżeli mam na to przestrzeń, to oczywiście dzwonię do klienta i proponuję mu kontynuację naszej rozmowy i wykonanie kolejnych kroków. Nie chodzi tylko i wyłącznie o podsumowanie, ale właśnie o podejście krok dalej, co należy z tym zrobić. Ale czasami w niektórych moich projektach, ponieważ jestem blisko tematów A I, automatyzuję ten proces, dodając tam webhooki i dzięki temu moi agenci A I mogą ten proces wykonać za mnie. One muszą być oczywiście odpowiednio nakarmione odpowiednimi danymi. Teraz pokazałem Ci tylko koncept, a nie krok po kroku, jak to wykonać, no bo ten materiał trwałby pewnie dwie godziny. Ale jeżeli takie, takie krok po kroku Cię tematy interesują, chciałbyś zobaczyć dokładnie cały proces, jak to robię i automatyzuję w Raynecie, to daj znać, oczywiście taki tutorial też przygotuję. Żeby to dokładnie działało, to chodzi o to, aby ten follow-up wykonać prawidłowo, bo follow-up to nie oferta handlowa, to podsumowanie i zaplanowanie kolejnego kroku z plus dodatkowo czymś wartościowym. Dlatego właśnie posiadanie VoIPowej skrzynki czy VoIPowej centralki, która pozwala nam wykonywać te połączenia telefoniczne i później zapisywać, albo spotkania online na Google Meets, które pozwalają nam robić transkrypcję tej rozmowy, są tak super wartościowe, bo po prostu głowa nie służy do pamiętania, a dzięki temu mamy coś, co pamięta za nas, co, co dokonuje takiej analizy za nas, więc tego typu agenci w pracy są niezbędni. Równocześnie klient, który widzi, że to my dbamy o ten proces, że prowadzimy go przez ten proces, że nie tylko mu przypominamy się, ale dokonujemy konkretnej wartości, jest dużo chętniejszy na współpracę. Prowadzenie klienta przez proces sprzedaży, od pierwszego kontaktu, przez follow-up, przez negocjacje, przez finalizację, jest sednem wykonywania dobrych rozmów handlowych. To my musimy jako freelancerzy nad tymi procesami pracować, a takie systemy jak Raynet czy inne systemy C R M mają nam po prostu bardzo mocno uprościć. I idę o zakład, że po kilku takich kontaktach będziecie widzieć ogromną różnicę w liczbach.
Dzięki temu ja sam od wielu lat rozwijam swoją firmę i kiedy współpracuję z firmami jako K O, często właśnie takie procesy sprzedaży i marketingu łączymy ze sobą, optymalizujemy te procesy wewnątrz firmy i bardzo często się okazuje, że właśnie handlowcy tych follow-upów nie robią, bo nie mają na niego czasu, bo są zniechęceni, bo mają inne tematy, więc zautomatyzowanie tego z pomocą A I może spowodować, że te po prostu kontakty wykonywane są szybciej. No ale najważniejsze przede wszystkim jest to, że właśnie firmy muszą zrozumieć, że follow-up to nie dodatek, a fundament procesu. Więc kiedy skończysz kolejnego, kolejne spotkanie z klientem, nie mów sobie, ok, przygotuję podsumowanie maila jutro, tylko wykonaj to jak najszybciej i od razu. Z dobrymi narzędziami pójdzie to szybko, łatwo i przystępnie. Póki to jest świeże, póki to jest dobre. A następnie zaplanuj kolejny krok. Na przykład zapisz sobie zadanie do wykonania i z pomocą chociażby Raynetu jesteś w stanie sobie automatycznie o tym pamiętać, mieć zadania do wykonania, a jeżeli tych kontaktów masz bardzo dużo i mało czasu, to rozważ, rozważ zbudowanie takiego agenta, który ten follow-up może wykonać częściowo za Ciebie. Przefantastyczne narzędzie, mam nadzieję, że Ci się to spodobało. Daj znać, czy to widzisz jakby sens w tym materiale, a jeżeli interesuje Cię przygotowanie takiego pełnego tutorialu krok po kroku, dokładnie jak te rzeczy sobie skonfigurować, to daj znać, również taki materiał przygotuję. Niezmiennie na koniec chcę podziękować Raynetowi, że jest partnerem mojego bloga. Bardzo się cieszę, że mamy taką możliwość współpracować, bo to po prostu bardzo dobry system, który oparty jest na idei A I first, czyli najpierw mamy sztuczną inteligencję, która ma nam w tym całym procesie pomagać. Tyle ode mnie. Cześć, na razie, pa.